Oj, wyjду ja na polianko, zaśpiewaję ja wesnianko. Zimo, zimo prelakala, wesnianoczku zaśpiewała. Oj, wyjду ja na polianku, zaśpiewaję ja wesnianko, zimo, zimo prelakala, wesnianoczku zaśpiewała. Oj, wyjdu ja na polianku, zaśpiewaję ja wesnianko, zimo, zimo prelakala, wesnianoczku zaśpiewała.
Skup uwagę na stopach. Poczuj ziemię, która cię podtrzymuje. Poczuj, jak twoje stopy wypuszczają korzenie, które sięgają głęboko w dół. Nie jesteś sam, nie jesteś samą, nie jesteś sama. Jesteś ze swoimi przodkami i przodkiniami.
Tymi z krwi i kości i tymi wybranymi. Są w twoich kościach, w twojej powięzi, w twoich komórkach. Ich ból, ich marzenia, ich traumy i ich odporność. Zawsze je ze sobą nosisz. Nie jesteśmy sami. Pozwól swoim korzeniom splątać się z korzeniami osób wokół ciebie, jak w lesie. Drzewa troszczą się o siebie nawzajem. Są zawsze połączone. Kluczem do przetrwania jest wsparcie i wzajemna pomoc. Teraz skup swoją uwagę na dłoniach. One też mogą słuchać. Poczuj, jak wrażliwa może stać się twoja skóra. Miękka, delikatna, podatna na zranienia. Usłysz puls i oddech ludzi wokół ciebie. Głęboki wdech i głęboki wydech. Nie jesteśmy sami. Jesteśmy w tym razem. I istnieją dla nas przyszłości, w których możemy się rozwijać z wdziękiem, godnością i zachwytem. Nie jesteśmy sami, nie jesteśmy same. Jesteśmy w tym razem.
Kiedy spadnie kawałek chleba podnieś, pocałuj zjedz. Kiedy spadnie kawałek chleba podnieś, pocałuj zjedz. Kiedy spadnie kawałek ciebie podnieś, pocałuj zjedz. Kiedy spadnie kawałek ciebie podnieś, pocałuj zjedz.
Kiedy spadnie kawałek ciebie podnieś, pocałuj zjedz. Kiedy spadnie kawałek chleba, podnieś, pocałuj zjedz. Poszłam nad wodę, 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 poszłam ja nad wodę, bo słyszałam, jak mnie wołasz. Poprzez szum wodę, poprzez szum wodę, poprzez szum wody.
Splotły się rzeki warkocze, z deszczu łzami nikt nie czekał na mnie. Splotły się rzeki warkocze, z deszczu łzami nikt nie czekał z deszczu łzami nikt nie czekał na mnie. Nikt nie czekał na mnie. Splotły się rzeki warkocze, z deszczu łzami nikt nie czekał na mnie. Splotły się rzeki warkocze, z deszczu łzami nikt nie czekał na mnie. Splotły się rzeki warkocze, z deszczu łzami nikt nie czekał z deszczu łzami nikt nie czekał na mnie.
Siemieniec, siemieniec, skacze na konopie, na życie. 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 Przetrwa! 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 Siemieniec!
Mala Herba, Zosia Hołubowska. Dziękujemy pięknie.